Pysiowe przygody! Sezon 11. Życie w szkole. Dobrze, dzieci, dzisiaj rozpoczynamy lekcję języka polskiego i obejrzymy sobie dzisiaj, z racji tego, że niedługo są ferie, to nie będzie sprawdzianu w tym tygodniu i obejrzymy sobie film. Jej, ale super! No dobrze, cicho bądźcie, bo inaczej będzie sprawdzian. I będziemy jeszcze się na nią szykować. A więc no, lepiej bądźcie cicho. O Boże, ale gówno! Co ty powiedziałaś, Roxana, właśnie? Dostajesz uwagę. I jeden punkt minusowy na sprawdzian. O ile będzie. Nie, no proszę pana, proszę nie robić tego sprawdzianu. No właśnie. My nie chcemy żadnego sprawdzianu. Proszę nie niszczyć ławek, <laughs> które i tak wyglądają kapuścianie. Dobrze, nie będziemy ich niszczyć. A dlaczego one mają taką wielką ławkę, a my mamy taką małą? Nie czepiaj się, to idź do dyrektora, to z ten załatw, jak ci się coś nie podoba. No to wychodzę w takim razie, do widzenia. Cała ławka dla mnie. Zazdro. Cicho bądźcie! Dobrze, już będziemy cicho. No właśnie. No, oglądamy film. Ale nudne to jest. Rel. Boże, jakie to nudne, jakiś polski. Mogę iść do kibla, proszę pana? Możesz, Majka, ale zaraz wróć. Nigdy nie wrócę. Proszę pana, ja też chcę iść do toalety. No ile tych do toalety? No idź już. Zaraz tutaj wszyscy będą szli do tego kibla. Mamy tylko 4 kible w szkole. Proszę pana, ja też idę do toalety. Co tu się dzieje? Dlaczego wszyscy wychodzą do toalety bez mojej zgody? No bo nam się chce sikać. To ja też idę do kibla. W sumie ja też idę do kibla. No i wszystkie damskie kible są zajęte.
A więc musicie czekać, aż koleżanki wrócą, to wtedy możecie iść do toalety. Ale mi się chce siku. Trudno. A przepraszam, bo ja... Co ty, Roxana, tam robiłaś? Nic. Wróciliśmy! O, to idziemy do kibla, chodź. No i znowu wszystkie damskie kible są zajęte. Co to za lekcja w ogóle? Dobra, możecie robić, co chcecie. Ja idę tam do nich. Dobra, puszczamy jakąś muzę. Nie, no nie puszczajmy nic, bo przecież obok mają sprawdzian. Oni mają sprawdzian? Ej. To jest trochę nie fair dla nich. Ale my jesteśmy w najwyższej klasie i możemy robić, co chcemy, bo my tu rządzimy. SSS. No w sumie rel, to co puszczamy? Jakieś, nie wiem, coś dyskotekowego. No ok. Ała, wywaliłam się. No to uważaj, jak stoisz. No to nie wiem, gdzie jest laptop. Pan zabrał, no nie, to nie puścimy seni. To porysujemy w tablicy. Ale tu nawet nie ma tablicy, to po czym ty chcesz rysować? No właśnie. O matko, co to za awantura normalnie. Zaraz będzie jakieś podrywanie. Mysia, ty lepiej nie wykrakuj, bo jeszcze będzie to podrywanie. Ale tego nie chcesz. No wracamy, dziewczyny. Co to się stało w tej klasie? No pan powiedział, że możemy robić, co chcemy. Ups, rozwaliłam ławkę. Nie, no nie wierzę, jaki syf. Co wy robicie, bachory głupie? Nie, no ja z wami nie wytrzymam psychicznie i fizycznie. A my też z panem nie wytrzymamy. Co to za klasa? Czemu ja uczę taką bezczelną klasę? Nie wiemy. Dobrze, przerwa, możecie wyjść. Bajo, jajo!